Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że dni szybko mijają? Że to, co kiedyś wydawało się wiecznością, teraz mija w mgnieniu oka? Kiedy byliśmy dziećmi, letnie wakacje wydawały się nie mieć końca. Teraz lata mijają szybko, jakby ktoś nacisnął przycisk przewijania życia do przodu. Ale dlaczego? Czy czas naprawdę przyspiesza? Czy też zmienia się nasze jego postrzeganie? To nie tylko pytanie psychologiczne, ale filozoficzny dylemat, który wielcy myśliciele próbowali zrozumieć na przestrzeni dziejów. Dzisiaj zbadamy, dlaczego czas wydaje się biec szybciej, gdy się starzejemy. Dowiesz się, w jaki sposób mózg interpretuje czas, jaki wpływ na to postrzeganie mają emocje i co na ten temat mają do powiedzenia filozofowie tacy jak święty Augustyn i Heidegger. A co najważniejsze, jak możemy spowolnić to odczucie i żyć pełniej? Jeśli ten temat Cię zaintrygował, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej takich refleksji. I powiedz mi w komentarzach, czy czujesz, że lata mijają zbyt szybko? A teraz zagłębmy się w tę tajemnicę. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że niektóre chwile wydają się trwać wiecznie, podczas gdy inne mijają tak szybko, że ledwo możemy je zarejestrować? Czas w swojej fizycznej istocie jest stały. Minuta to zawsze 60 sekund. Dzień to zawsze 24 godziny. Jednak nasze postrzeganie czasu jest dalekie od obiektywizmu. To, co dla zegara jest po prostu regularnym upływem sekund, dla ludzkiego umysłu może być całkowicie elastycznym doświadczeniem. Elastyczność ta wynika z faktu, że mózg nie mierzy czasu tak jak zegar. Zamiast tego przetwarza czas w oparciu o ilość nowych informacji, które otrzymuje. Im więcej nowych bodźców i doświadczeń absorbujemy, tym bardziej mózg rozszerza daną chwilę, sprawiając, że wydaje się ona dłuższa. Z drugiej strony, gdy jesteśmy w powtarzalnej rutynie, bez nowych rzeczy, dni zlewają się w niewyraźną sekwencję, a czas wydaje się przyspieszać. To dlatego dzieciństwo wydaje się tak długie, gdy patrzymy wstecz. Każdy rok dzieciństwa jest pełen pierwszych doświadczeń. Nauka jazdy na rowerze, pierwszy dzień w szkole, pierwsze przyjaźnie. Mózg przechowuje te wspomnienia w najdrobniejszych szczegółach, tworząc poczucie dłuższego czasu. Jednak wraz z wiekiem popadamy w powtarzalność. Rutyna pracy, te same rozmowy, te same trasy. Mózg przestaje rejestrować te doświadczenia z taką samą intensywnością, a lata mijają jak przez mgłę.
Innym ważnym czynnikiem jest to, jak skupienie i uwaga wpływają na nasze postrzeganie czasu. Kiedy jesteśmy znudzeni lub niespokojni, minuty wydają się przeciągać. Kiedy jednak jesteśmy pochłonięci czymś przyjemnym, takim jak wciągająca rozmowa lub ambitny projekt, czas wydaje się płynąć szybko. Zjawisko to nazywane jest subiektywną dylatacją czasu i jest powodem, dla którego zwykłe dni wydają się krótsze, podczas gdy intensywne emocjonalnie chwile są rejestrowane mocniej. Ale czy to przyspieszenie czasu jest tylko sztuczką umysłu, czy też istnieją głębsze wyjaśnienia tego zjawiska? Istnieje fascynująca teoria, która pomaga nam zrozumieć, dlaczego rok w dzieciństwie wydaje się wiecznością, podczas gdy rok w dorosłości mija w mgnieniu oka. Jeśli masz wrażenie, że wraz z wiekiem czas płynie coraz szybciej, nie jesteś sam. Istnieje na to matematyczne i psychologiczne wytłumaczenie, które jest bezpośrednio związane ze sposobem, w jaki postrzegamy upływ lat w odniesieniu do naszego wieku. Francuski filozof Paul Janet zaproponował koncepcję znaną jako teoria proporcjonalności czasu. Według niego sposób, w jaki doświadczamy upływu czasu, jest proporcjonalny do całkowitej liczby przeżytych lat. Dla pięcioletniego dziecka jeden rok stanowi 20% jego całego życia. Jednak dla 50-letniego dorosłego ten sam rok to tylko 2% jego życia. W rezultacie każdy nowy rok staje się mniejszym ułamkiem naszego całkowitego doświadczenia, tworząc iluzję, że czas przyspiesza. Ta percepcja znajduje odzwierciedlenie w sposobie, w jaki patrzymy na przeszłość. Zapytaj kogokolwiek w wieku powyżej 30 lat, a powie ci, że lata 20 minęły znacznie szybciej niż okres dojrzewania, a dzieciństwo wydaje się trwać wieczność. To uczucie nie jest tylko nostalgiczne, to bezpośredni efekt tego, jak mózg przetwarza czas w odniesieniu do naszego wieku. Jest jednak jeszcze jeden czynnik, który wzmacnia to przyspieszenie: powtarzalność rutyny i brak nowych doświadczeń. Kiedy jesteśmy dziećmi lub nastolatkami, każdy rok przynosi nowe wyzwania i znaczące odkrycia. Pierwszy pocałunek, pierwszą samotną podróż, zmianę szkoły, nowe przyjaźnie. Każde z tych doświadczeń tworzy mentalne kamienie milowe, które sprawiają, że czas wydaje się dłuższy. W dorosłym życiu wpadamy jednak w przewidywalne schematy. Kariera stabilizuje się, relacje stają się rutynowe, a dni mijają bez większych zmian. Kiedy spoglądamy wstecz, Zdajemy sobie sprawę, że lata minęły bez pozostawienia żadnych niezapomnianych zapisów, a ten brak konkretnych kamieni milowych sprawia, że wydają się one minąć znacznie szybciej niż w rzeczywistości. Teoria proporcjonalności pokazuje nam, że to przyspieszenie czasu nie jest przemijającą iluzją, ale naturalnym efektem sposobu, w jaki organizujemy nasze wspomnienia i żyjemy rutyną. Ale czy możemy powstrzymać to uczucie? A może jesteśmy skazani na obserwowanie, jak lata mijają coraz szybciej? Aby to zrozumieć, musimy przyjrzeć się bliżej temu, jak rutyna wpływa na nasze postrzeganie czasu. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że cały miesiąc minął w mgnieniu oka, ale jeden dzień, przeżyty intensywnie, został odciśnięty w twojej pamięci z bogactwem szczegółów? Dzieje się tak, ponieważ czas nie jest postrzegany w sposób liniowy. Jest kształtowany przez sposób, w jaki przeżywamy nasze doświadczenia. A jednym z głównych czynników odpowiedzialnych za poczucie, że lata przyspieszają, jest rutyna. Z jednej strony rutyna nadaje nam strukturę i przewidywalność. Pozwala nam być produktywnymi, organizować zobowiązania i utrzymywać poczucie stabilności. Ale gdy doprowadzi się ją do skrajności, zamienia życie w automatyczny cykl, w którym każdy dzień jest taki sam jak poprzedni, bez wariacji i niezwykłych momentów. I to właśnie ten brak nowości sprawia, że czas zdaje się przeciekać nam przez palce. Ludzki mózg działa jak archiwista. Przechowuje tylko te informacje, które uważa za istotne lub różniące się od tego, co zostało zarejestrowane wcześniej. Dlatego też, gdy podróżujemy do nowego miejsca, poznajemy innych ludzi lub uczymy się czegoś trudnego, nasz mózg zwraca większą uwagę i rejestruje te chwile bardziej szczegółowo. W rezultacie, gdy patrzymy wstecz, okres ten wydaje się dłuższy i bardziej znaczący. Pomyślmy teraz o sytuacji odwrotnej. Tygodniach, które przebiegają dokładnie w ten sam sposób. Dniach wypełnionych powtarzalnymi zadaniami, przewidywalnymi rozmowami i identycznymi trasami. Ponieważ nie ma nowych bodźców do zarejestrowania, mózg po prostu kompresuje te chwile, a kiedy je pamiętamy, czujemy, że czas minął zbyt szybko, bez naszej kontroli. Efekt ten może być jeszcze bardziej intensywny u osób, które żyją na tak zwanym autopilocie, gdzie codzienne wybory nie są dokonywane świadomie, a jedynie według ustalonych wzorców. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś jazdy do pracy lub domu, a następnie zdałeś sobie sprawę, że ledwo pamiętasz podróż? Jest to klasyczny przykład tego, jak umysł wymazuje chwile, które nie wymagają wysiłku poznawczego. Problem z tym przyspieszeniem spowodowanym rutyną nie polega tylko na poczuciu, że czas ucieka, ale na ryzyku spojrzenia wstecz i uświadomienia sobie, że minęły lata bez żadnych niezapomnianych doświadczeń. Prawdziwe niebezpieczeństwo nie leży w upływie czasu, ale w braku znaczących chwil, które sprawiają, że czas się liczy. Jeśli powtarzanie się pozbawia nas percepcji czasu, to co mogłoby ją rozszerzyć? Odpowiedź może leżeć w sposobie, w jaki nasze emocje wpływają na sposób, w jaki doświadczamy każdej chwili. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś chwili skrajnego szczęścia lub wielkiego smutku, prawdopodobnie zauważyłeś, jak czas wydaje się zachowywać inaczej w takich sytuacjach. Kiedy doświadczamy czegoś intensywnego, pozytywnego lub negatywnego, sekundy wydają się wydłużać, podczas gdy monotonne lub neutralne okresy mijają, nawet ich nie zauważając. Dzieje się tak, ponieważ emocje są jednym z głównych czynników, które kształtują nasze postrzeganie czasu. Ludzki mózg przetwarza momenty emocjonalne inaczej niż zwykłe chwile. Kiedy odczuwamy intensywną radość, zaskoczenie, a nawet strach, nasz układ nerwowy przechodzi w tryb alarmowy. Uwaga jest wzmożona. Każdy szczegół jest rejestrowany bardziej precyzyjnie, a to tworzy wrażenie, że dana chwila trwała dłużej niż w rzeczywistości. To właśnie dlatego ważne wydarzenia, takie jak niezapomniana podróż lub wielkie wyzwanie, są tak mocno utrwalone w naszej pamięci. Z drugiej strony, gdy prowadzimy emocjonalnie neutralne życie, bez większych wzlotów i upadków, czas wydaje się umykać bez śladu. Dzieje się tak dlatego, że mózg po prostu nie widzi powodu, aby rejestrować szczegółowe wspomnienia z powtarzalnych lub niestymulujących dni. Kiedy więc spoglądamy wstecz, zdajemy sobie sprawę, że minęły miesiące, a nawet całe lata, nie pozostawiając żadnych znaczących śladów. Istnieje również ciekawy efekt, który występuje w sytuacjach skrajnego zagrożenia lub stresu. Podczas traumatycznych wydarzeń, takich jak wypadek lub ryzykowna sytuacja, mózg przechodzi w tryb przetrwania i przetwarza informacje znacznie szybciej. Daje to wrażenie spowolnienia czasu, Tak jakby każda sekunda była wzmocniona. Zjawisko to ma miejsce, ponieważ w takich momentach mózg rejestruje więcej szczegółów niż normalnie, tworząc wrażenie, że wszystko dzieje się w zwolnionym tempie. Najważniejsze pytanie brzmi: jeśli emocje sprawiają, że czas jest bardziej namacalny i wydaje się dłuższy i bardziej znaczący, to życie w emocjonalnej apatii jest równoznaczne z pozwoleniem, by czas uciekał. Jeśli dni mijają bez chwil intensywności, bez doświadczeń, które poruszają nas emocjonalnie, to naturalne jest, że czas wydaje się przyspieszać. Pomyśl teraz o swoim życiu. Czy czujesz, że twoje dni są bogate emocjonalnie, czy też żyjesz automatycznie? Czy pamiętasz wyraźnie ostatni miesiąc, czy też masz wrażenie, że minął on zbyt szybko, bez niczego godnego zapamiętania? Daj mi znać w komentarzach, jak przeżywasz swoje emocje i czy czujesz, że wpływa to na twoje postrzeganie czasu. A jeśli ta treść zmusza cię do myślenia, zostaw lajka, aby wesprzeć kanał. Od czasów starożytnych istoty ludzkie próbowały zrozumieć naturę czasu. Czy istnieje on obiektywnie, niezależnie od nas, czy jest tylko konstruktem umysłu? Jeśli czas jest czymś zewnętrznym, dlaczego postrzegamy go tak różnie w ciągu naszego życia? Pytania te były badane przez niektórych z największych filozofów w historii, a dwóch z nich w szczególności dostarczyło głębokich refleksji na temat relacji między czasem a istnieniem: Augustyn i Martin Heidegger. Augustyn, jeden z najbardziej wpływowych myślicieli chrześcijaństwa, zastanawiał się nad naturą czasu w IV wieku. Dla niego czas nie istniał absolutnie, a jedynie w ludzkiej percepcji. Przeszłość nie jest już rzeczywista, ponieważ istnieje tylko w pamięci. Przyszłość nie jest jeszcze rzeczywista, ponieważ istnieje tylko w oczekiwaniach, a teraźniejszość to tylko ulotna chwila, która umyka w momencie, gdy próbujemy ją uchwycić. Innymi słowy, czas nie jest czymś, co istnieje samo w sobie, ale zjawiskiem naszej świadomości. Jeśli doprowadzimy tę ideę do skrajności, możemy zadać pytanie, czy czas naprawdę szybko mija, czy też to my nie żyjemy nim świadomie. Jeśli teraźniejszość jest jedyną rzeczywistością, jaką mamy, to każda chwila zmarnowana na roztargnienie lub pustą rutynę jest kawałkiem istnienia, który po prostu znika. Wieki później Martin Heidegger posunął tę dyskusję jeszcze dalej. Dla niego czas nie jest tylko chronologiczną miarą, ale samą istotą naszej egzystencji. Twierdził, że istoty ludzkie żyją w cieniu skończoności. Świadomość, że pewnego dnia umrzemy, kształtuje całe nasze doświadczenie czasu. Jednak zamiast wykorzystywać tę świadomość do autentycznego życia, często popadamy w stan alienacji, pogrążeni w powierzchownych troskach i rozproszeniach. Heidegger ostrzega nas przed głębokim ryzykiem. Ignorowanie upływu czasu oznacza ignorowanie samego życia. Żyjąc bez pełnej uwagi, nie zdając sobie sprawy, że każdy dzień dobiega końca, marnujemy czas na rzeczy, które nie mają znaczenia. Tylko wtedy, gdy zdamy sobie sprawę, że czas jest ograniczony, możemy wykorzystać go w sposób znaczący, żyjąc z większą intencją i autentycznością. Jeśli zarówno Augustyn, jak i Heidegger mają rację, to pytanie nie dotyczy tylko tego, czy czas wydaje się szybki, czy wolny. Prawdziwe pytanie brzmi, czy faktycznie żyjemy w czasie, czy tylko w nim istniejemy? A jeśli odpowiedzią jest druga opcja, co możemy zrobić, aby to zmienić? Jeśli postrzeganie czasu zależy od tego, jak przeżywamy nasze doświadczenia, to dobrą wiadomością jest to, że możemy nauczyć się go spowalniać. Nie oznacza to zatrzymania zegara lub wydłużenia dni, ale zmianę sposobu, w jaki odnosimy się do czasu, czyniąc nasze doświadczenia bogatszymi i bardziej zapadającymi w pamięć. Pierwszym krokiem jest oderwanie się od monotonii rutyny. Kiedy każdy dzień wygląda tak samo jak poprzedni, mózg po prostu kompresuje te wspomnienia, powodując, że miesiące, a nawet lata mijają bez pozostawienia żadnych znaczących zapisów. Wprowadzenie niewielkich zmian w codziennym życiu, takich jak nauka czegoś nowego, odkrywanie różnych miejsc lub po prostu zmiana kolejności codziennych czynności, może już stworzyć nowe kamienie milowe w pamięci i rozszerzyć poczucie przeżytego czasu. Uważność również odgrywa istotną rolę w tym spowolnieniu. Często jesteśmy fizycznie obecni w jednej chwili, ale nasz umysł jest gdzie indziej, zajęty przyszłością, utknął w przeszłości lub jest rozproszony przez bodźce zewnętrzne. Kiedy tak się dzieje, czas mija, a my tak naprawdę go nie doświadczamy. Praktykowanie nawyku bycia obecnym w każdej chwili, czy to podczas posiłku, rozmowy, czy zwykłego spaceru, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegamy czas. Kolejnym kluczowym aspektem jest sposób, w jaki radzimy sobie z naszymi emocjami. Jak widzieliśmy wcześniej, momenty naładowane emocjonalnie tworzą trwalsze zapisy w pamięci. Oznacza to, że poszukiwanie doświadczeń, które wzbudzają w nas intensywne uczucia, czy to radości, przezwyciężenia, czy nawet wyzwania, może sprawić, że czas będzie wydawał się bardziej znaczący. Na przykład rok pełen nowych doświadczeń wydaje się znacznie dłuższy niż rok przeżyty w ciągłym powtarzaniu. Nie możemy też ignorować wpływu relacji międzyludzkich. Głębokie relacje, znaczące rozmowy i chwile dzielone z tymi, których kochamy, tworzą wspomnienia, które nadają sens czasowi. Kontakty międzyludzkie mają potężny wpływ na nasze postrzeganie czasu, ponieważ zakotwiczają nas w teraźniejszości i przypominają nam o znaczeniu każdej chwili. Jeśli nie uświadomimy sobie sposobu, w jaki żyjemy, ryzykujemy, że spojrzymy wstecz i poczujemy, że lata minęły, a my tak naprawdę się nimi nie cieszyliśmy. Czas nie przyspiesza sam z siebie. To my, popadając w bezwładność i rozproszenie, pozwalamy mu przeminąć niezauważonym. Ale wybór wypełnienia go celem i obecnością jest zawsze w naszym zasięgu. Poczucie, że czas przyspiesza, może wydawać się tylko zjawiskiem psychologicznym, ale w rzeczywistości jest to sygnał alarmowy. Kiedy zauważamy, że lata mijają, oznacza to, że coś w naszym sposobie życia oddala nas od prawdziwego doświadczenia czasu. Problemem jest nie tylko szybkość, z jaką mijają dni, ale także iluzja, że zawsze będziemy mieć wystarczająco dużo czasu na wszystko. Wiele osób żyje w przekonaniu, że pewnego dnia będą mieli czas na to, czego naprawdę pragną. Czas na podróże, na naukę czegoś nowego, na ponowne nawiązanie utraconych więzi, na zmianę swojego życia. Ale to przekonanie może być niebezpieczne, ponieważ często to potem nigdy nie nadchodzi. A kiedy w końcu zdajemy sobie z tego sprawę, mijają lata, a może nawet dziesięciolecia, a my nie podejmujemy decyzji, które naprawdę miały znaczenie. Badania dotyczące żalu pod koniec życia pokazują bardzo wyraźny wzorzec. Ludzie rzadko żałują tego, co zrobili, ale prawie zawsze żałują tego, czego nie zrobili. Nie chodzi tylko o wielkie wybory, takie jak zmiana kariery czy wymarzona podróż, ale także o małe rzeczy, które mogłyby nadać życiu większy sens. Czas zmarnowany na błahe sprawy, rozmowy, których nie odbyliśmy, chwile, które przegapiliśmy, ponieważ byliśmy zbyt zajęci obowiązkami, które ostatecznie nie były tak ważne. Ignorowanie upływu czasu to życie na automacie. Pozwalanie, by dni rozwijały się bez naszej pełnej świadomości. A im bardziej dajemy się ponieść tej bezwładności, tym szybciej czas zdaje się płynąć. Kiedy jesteśmy rozproszeni, zaabsorbowani lub po prostu obojętni, czas ucieka, a my tego nie czujemy. Ale kiedy jesteśmy obecni, całkowicie zanurzeni w życiu, czas się wydłuża. Wielkie niebezpieczeństwo polega nie tylko na przyspieszeniu czasu, ale także na ryzyku, że pewnego dnia spojrzymy wstecz i zdamy sobie sprawę, że pozwoliliśmy życiu przejść obok nas, nie żyjąc nim naprawdę. Czas nie jest nieskończonym zasobem, a to, co z nim robimy, determinuje głębię naszej egzystencji. Pozostaje pytanie, czy przeżywamy każdy dzień z intencją, czy po prostu pozwalamy mu bezsensownie przeminąć? Jeśli jest jedna rzecz, której możemy się nauczyć ze wszystkiego, co widzieliśmy do tej pory, to to, że czas nie przyspiesza sam z siebie. Postrzegamy go jako przyspieszający, gdy popadamy w powtarzalność, rozproszenie i bezcelowość. Poczucie, że lata mijają, nie jest zjawiskiem fizycznym, ale psychologicznym i egzystencjalnym. Mózg interpretuje czas w oparciu o nasze doświadczenia i emocje, a to oznacza, że mamy większą kontrolę nad tym postrzeganiem, niż nam się wydaje. Kiedy byliśmy dziećmi, świat był niezbadanym terytorium. Każde odkrycie było nowe, każde doświadczenie było intensywne, a każdy dzień wydawał się trwać wiecznie. Ale gdy dorastamy, zaczynamy poruszać się po przewidywalnych ścieżkach, powtarzając wzorce i unikając nieznanego. Problemem nie jest sama rutyna, ale sposób, w jaki pozwalamy się jej pochłonąć. Kiedy każdy dzień staje się tylko wersją poprzedniego, czas kurczy się, ukrywa i rozpływa. Neuronauka wyjaśnia, że nowe doświadczenia tworzą więcej zapisów w pamięci, przez co czas wydaje się dłuższy. Z filozoficznego punktu widzenia Heidegger ostrzega nas, że życie na automatycznym pilocie to marnowanie egzystencji. Z drugiej strony świętej Augustyn uczy nas, że czas istnieje tylko w umyśle, co oznacza, że możemy go kształtować zgodnie z naszym sumieniem. Ale co robimy z tą wiedzą? Odpowiedź leży w tym, jak zdecydujemy się żyć w teraźniejszości. Jeśli chcemy poczuć, że czas jest dłuższy i bardziej znaczący, Musimy naprawdę w nim być. Oznacza to wyłączenie autopilota, poszukiwanie nowych doświadczeń, pozwalanie sobie na odczuwanie głębszych emocji i łączenie się z ludźmi wokół nas. Oznacza to zaprzestanie odkładania życia na później, które nigdy nie nadejdzie. Czas może być wrogiem dla tych, którzy po prostu przeżywają, a nie żyją. Ale dla tych, którzy wypełniają go znaczeniem, staje się sprzymierzeńcem. Kiedy jesteśmy w pełni zaangażowani w teraźniejszość, czas nie płynie. On się rozszerza. Poczucie, że lata mijają zbyt szybko, nie musi być nieuniknionym wyrokiem. Możemy sprawić, że każda chwila będzie gęstsza, bardziej niezwykła, bardziej zapadająca w pamięć. Jeśli ten film skłonił Cię do refleksji nad sposobem, w jaki przeżywasz swój czas, polub go teraz, ponieważ pomaga to kanałowi rozwijać się i docierać do większej liczby osób, które potrzebują takiej refleksji. Co więcej, podziel się tym filmem z kimś, kto również czuje, że czas ucieka mu przez palce. Może potrzebują tego przebudzenia tak samo jak ty. A teraz powiedz mi, patrząc na swoje dzisiejsze życie, czy czujesz, że przeżywasz czas świadomie, czy po prostu pozwalasz mu przemijać? Co możesz zrobić, aby spowolnić to uczucie? Kontynuujmy tę rozmowę w komentarzach.